Dostałem informację, iż nie zostanie przedłużona ze mną umowa zlecenia.
Nie milkną echa po emisji materiału Radni czują się zastraszeni, w którym zrelacjonowaliśmy wydarzenia, jakie miały miejsce podczas ostatniej sesji Rady Miasta Braniewa. Przypominamy, radni zarzucili Trzcińskiej próby wywierania nacisku i wrogie działania, które miały być zemstą za odrzucenie podczas kwietniowej sesji uchwały w sprawie reorganizacji Miejskiego Ośrodka Sportu oraz kompleksu Zdrowe Braniewo. Chodziło m.in. o Tomasza Klimczaka oraz Jacka Gawrysia.
I w jakiś sposób odebrałem to, że jest to jakby kara za to, że zagłosowałem tak, a nie inaczej.
Wiceprzewodniczący Rady Miasta Jacek Gawryś, na co dzień pracownik administracji budynków komunalnych, miał otrzymać od dyrektora zakładu propozycję zmniejszenia wymiaru czasu pracy o 1/2 etatu. Natomiast z Tomaszem Klimczakiem Miejski Ośrodek Sportu nie zawarł kolejnej umowy zlecenia, w ramach której radny prowadził młodzieżowe drużyny piłkarskie. W ocenie radnych była to decyzja polityczna i próba ich zastraszenia.
Że jest to jakby kara za to, że zagłosowałem tak, a nie inaczej.
W materiale przedstawiliśmy wszystkie strony konfliktu i fakty, do jakich udało nam się dotrzeć. Niestety radni, którzy pojawili się w reportażu, poczuli się pokrzywdzeni, czego dowodem była poniedziałkowa rozmowa. Jacek Gawryś zarzucił nam, że w materiale celowo umieściliśmy wątek dotyczący jego niezapowiedzianej wizyty u dyrektorki Braniewskiego Centrum Kultury związanej z próbą wyjaśnienia sprawy redukcji połowy etatu kolegi pana radnego. Zamieściliśmy i radny Gawryś doskonale o tym wiedział, że takowy się pojawi, gdyż podczas rozmowy przed kamerą wyjaśniał tę kwestię. We wcześniejszym reportażu pojawił się fragment rozmowy dotyczący tylko samej wizyty. Dzisiaj prezentujemy obszerniejszą część wypowiedzi, w której radny tłumaczy, że niezapowiedziana wizyta w BCK nie była próbą wywierania presji na dyrektorce, a jedynie troską o obsadę pracowników w czasie letnich imprez
Była to taka moja osobista decyzja, tylko po prostu podparłem się konsultacją radnych.
Ja chciałem zapytać o osobę pana Czarka Cieplińskiego.
plenerowych.
To pana znajomy?
Tak, wiele lat graliśmy w Zatoce Braniewo w sekcji piłki nożnej. Pyta się pan pewnie z tytułu o moją wizytę u pani dyrektor w BCK.
No właśnie, wizyta u pani dyrektor BCK, która, jak stwierdziła pani dyrektor, no nie była dosyć przyjemna.
I ja tak też uważam, bo również czułem się troszkę niesmacznie wychodząc stamtąd.
Z jakiego powodu?
Pozwoliłem sobie spotkać się z panią dyrektor i zapytać, jakie ma generalnie argumenty, że stracił pan Ciepliński pół etatu. Chciałem w jakiś sposób usłyszeć, co ma do powiedzenia pani dyrektor. Ja natomiast miałem przygotowane jakieś swoje argumenty. Ja jeszcze raz stwierdzałem to u pani burmistrz i teraz tutaj potwierdzam, że nie była to forma nacisku, bardziej zapytania, wyjaśnienia sytuacji, bo ja sobie zdaję sprawę, że nie jestem na tyle w jakiś sposób Jestem, powiem inaczej, jestem na tyle malućki, że nie jestem w stanie tutaj zapanować, czy komuś doradzić, czy wyegzekwować tego, żeby ktoś miał, czy kazać, żeby ktoś miał czy cały etat, czy pół etatu. Ja jedynie chciałem zaznaczyć, że jako pracownik ABK współpracuję już kilka lat z BCK-iem w kwestii organizacji i zabezpieczania imprez na amfiteatrze i widzę, ile czasu, ile godzin pochłania praca tym ludziom. I podejrzewam, że za chwilę, jak się zaczną imprezy, pan Ciepliński będzie musiał na tych imprezach przebywać i wtedy te pół etatu to automatycznie z godzin przerobionych wyjdzie cały etat, nie?
Panie Jacku, nie uważa pan, że to jednak no, powinno pozostać w gestii dyrektora?
Jasne, jasne, że tak. I tutaj jak absolutnie nic nie narzucam, tylko mówię jeszcze raz, informacyjnie chciałem swoją jakby wersję przedstawić, że być może chwilę poczekajmy, być może zobaczmy, co się wydarzy. No mówię, okres, w którym powiedzmy pani dyrektor została jakby wyłoniona poprzez konkurs, no był takim okresem troszkę jałowym, martwym i tak dalej. Dopiero za chwilę się zaczną jakieś większe kwestie, że ci ludzie będą potrzebni, tak? A wiadomo, co za tym idzie, okres letni i tak dalej, urlopy, no też pewnie będzie ciężko jakby dziury połatać. Także no w tym wypadku uważam, że ten jakiś etat, czy te pół etatu właśnie może zabraknąć. I to tylko chciałem jakby przekazać w tej rozmowie pani dyrektor. No, wyszło troszeczkę inaczej. Ubolewam, jak czuję się urażona, pani dyrektor, gorąco przepraszam.
Z kolei radnemu Klimczakowi nie spodobało się skrócenie jego wypowiedzi, która, jak twierdzi dzisiaj, miała istotne znaczenie w kwestii konfliktu pomiędzy nim a Trzcińską. W poniedziałkowej rozmowie Klimczak jednoznacznie stwierdził, że w wypowiedzi zarejestrowanej po sesji 12 maja padło stwierdzenie, iż pracę trenerską, za którą dotąd pobierał wynagrodzenie z tytułu umowy zlecenia, będzie wykonywał za darmo. Jako świadka rozmowy wskazał radnego Gawrysia, który potwierdził jego wersję wydarzeń. Taką propozycję radny miał złożyć w obecności przedstawicieli Stowarzyszenia Sportowego Miejskiego Klubu Sportowego Zatoka, choć umowę zlecenia zawarł z Miejskim Ośrodkiem Sportu. Jak wynika z zapisu wideo z 12 maja, propozycja radnego dotyczyła jedynie czasu do zakończenia rozgrywek, czyli 2 miesięcy.
Powiem inaczej. Na spotkaniu już z panem Reblem i z panem Stanisławem Sykułą zaproponowałem poprowadzenie tego zespołu do końca rozgrywek za darmo. Telefon milczy, czekam na odpowiedź. Nie wiem, co zrobić z dziećmi, którzy po prostu mamy dzisiaj na 16 zajęcia. Ja na trening na pewno przyjdę, podejrzewam, że chłopcy również. No, my się dalej będziemy tą piłką bawić.
Wczoraj w rozmowie telefonicznej radny Tomasz Klimczak zapewniał, że obecnie posiada umowę wolontariatu i będzie pracował z młodzieżą społecznie.
A na koniec prezentujemy fragment sesji z 12 kwietnia oraz pełen zapis rozmowy z radnym Tomaszem Klimczakiem.
Natomiast odpowiem panu radnemu Klimczakowi, że uważam, że bycie radnym oraz nauczycielem, przede wszystkim bycie radnym, nie upoważnia pana do tego, żeby dostawać dodatkowe umowy zlecenia w jednostkach samorządowych. Taka jest moja opinia i tu rzeczywiście mam jasną, jasną i wyraźną odpowiedź, ponieważ nie wyobrażam sobie, że państwo radni, pracownicy urzędu będą w jakikolwiek sposób faworyzowani w jednostkach samorządowych i będą pracować na podstawie umowy zlecenia i zarabiać dodatkowe pieniądze, ponieważ mamy w Braniewie bardzo duże bezrobocie, bardzo dużo młodych ludzi wykształconych, którym również te 700 zł się należy. A ja mam tutaj przykłady pana kolegów, którzy przez wiele lat, pan radny Szpigiel i pan radny Jotko, przez wiele lat, przez swoją pasję i miłość do młodzieży pracowali za darmo, jako wolontariusze, trenując dzieci i młodzież.
Bardzo proszę, pan radny Klimczak.
Ustalmy jedno, pani burmistrz. Nie 700 zł, ale to przeliczając na miesiące, na 12 miesięcy, to było 462 zł miesięcznie. Pierwsza.
Umowa opisuje 700 zł.
Ja pani nie przerywałem. Druga sprawa. W każdym mieście trenerzy piłki nożnej łączą pracę w klubie z pracą jako trenerzy, bo nikt za 462 zł się nie utrzyma. Się nie utrzyma. To jest personalna rozgrywka co do mojej osoby, tylko i wyłącznie. Tylko i wyłącznie. I jak pani dla radnego Jacka Gawrysia mówi, że nie było nacisku, tak pan Tomasz Rebel powiedział, że decyzją włodarzy miasta jestem pozbawiony pracy z dziećmi. Po 4 latach pracy z tymi samymi dziećmi. Jeżeli pani w tym momencie zaprzeczy, to będzie pani...
Proszę pana, a kim jest pan Tomasz Rebel?
Ja pani nie przerywałem. Właśnie.
Ale kim jest pan Tomasz Rebel?
Ja pani nie przerywałem, pierwsza sprawa. Druga sprawa. Pan Tomasz Rebel jest osobą pełniącą funkcję w Miejskim Ośrodku, w Miejskim Klubie Sportowym Zatoka Braniewo, pod którą podlegają kluby, zespoły młodzieżowe. I nie wiem, czy celowo został przez państwa wysłany, żeby zrobić to czyimiś rękoma? Ja uważam, że to jest ewidentnie personalna rozgrywka. I powiem pani tak, że następną osobą, którą pani zatrudni na stanowisku trenera piłki nożnej, również będzie gdzieś pracowała. Również. Nie popatrzyła pani, czy są osiągnięcia, czy jest dyscyplina na zajęcia, czy są skargi rodziców, czy brak wyników. Nie. Tylko personalna, polityczna rozgrywka. Próba nacisku na radnego, który oprócz tego, że pełni funkcję w Komisji Sportu, również pełni funkcję w Komisji Rewizyjnej. Jak ja mam do tego teraz podchodzić?
A muszę być obiektywny. A żal i rozgoryczenie we mnie jest. I na pewno długo nie minie. Jak ja mam być obiektywny w stosunku do pani pracy, badając wszystkie dokumenty w komisji rewizyjnej? Bo nie wiem. Naprawdę nie wiem. Czy pani, nie wiem, popytała rodziców, jaki ogrom pracy tam włożyłem? Nie pytała pani. Liczyło się tylko i wyłącznie zabranie komuś hobby, bo to 462 zł to nie jest wynagrodzenie. To nie jest wynagrodzenie. To jest, trzeba dowieźć dzieci na treningi, bo są dzieci nie tylko z miasta, z zewnątrz, stracone soboty, niedzielę. Nikt się nad tym nie zastanowił. A powinien.
Skończył już pan?
Dziękuję.
Szanowny panie, otóż nie 460 zł, a 700 zł będę się przy tym upierać, ponieważ taka jest umowa. I może już lepiej zaprzestańmy tej dyskusji.
Tak, dziękuję.
Panie radny, dzisiaj na sesji złożyliście Państwo jako grupa radnych oświadczenie, w którym zarzucacie władzom miasta naciski polityczne. Jak to miało miejsce w przypadku Pana? Ja będę trzymał. Mhm.
No, dnia 7 maja przedstawiciel Miejskiego Klubu Sportowego Zatoka Braniewo, pan Tomasz Rebel, poinformował mnie, iż no, nie ma możliwości, abym dalej prowadził swoją grupę juniora młodszego, z którą pracowaliśmy przez 4 lata, z którą występujemy w najwyższej klasie rozgrywkowej juniorów w naszym województwie. Zajmujemy 6. miejsce, grając z dziećmi o rok i 2 lata młodszymi.
Jakie były powody tego? Przedstawił jakieś powody?
Powody. No właśnie ja się zapytałem o powody, czy, no nie wiem, nie przychodziłem na zajęcia, treningi były źle prowadzone, brak wyników sportowych, no nie wiem, brak dyscypliny, na mecz jakiś nie pojechałem. No wydaje mi się, że zespół był prowadzony w sposób taki jak trzeba, co i frekwencja na zajęciach o czym świadczyła i wyniki w lidze, jak i do zadowolenia samych zawodników, jak i rodziców, którzy też to w jakiś tam sposób odbierają.
Bo Pan pracował w Miejskim Ośrodku Sportu.
Pracowałem w Miejskim Ośrodku Sportu od 2000 roku, czyli zatrudniał mnie pan Skurzyński z panem Adamem Malińskim, który w tamtym czasie był dyrektorem. Po tylu latach pracy z mniejszymi lub z większymi sukcesami, teraz jest żal. Żal, bo z powodu polityki nie mogę uprawiać swojego hobby. Jeżeli mówiłem o kwocie 462 zł, to wiem, co mówię, o czym świadczy moje oświadczenie majątkowe, które każdy może po prostu sprawdzić. Być może pani burmistrz mówiła o ostatnim miesiącu, bo rzeczywiście nasza wypłata została podniesiona o 100 zł, ale to dopiero teraz. A ja mówię, że przez tyle lata pracowałem za 462 zł, przeliczając na 12 miesięcy w roku.
To była umowa o pracę, umowa o dzieło?
To była umowa zlecenie i właśnie na takiej, gdyby była to umowa o pracę, to my jako radni ustawą o samorządzie gminnym nie możemy być zwolnieni Z tej pracy. Tutaj w tym przypadku taka jest, możliwość istnieje, a argumentacja pani burmistrz, że jest sporo osób bezrobotnych, no 462 zł, czy tak teraz w tym przypadku 500 parę złotych, no nie zaspokoi problemu bezrobocia. To jest tylko i wyłącznie sprawa polityczna, ponieważ podczas rozmowy z panem Reblem uzyskałem, już po zwolnieniu z pracy, uzyskałem informację, że no jest zielone światło, jeżeli pójdę i z panem burmistrzem tą sprawę przedyskutuję. Stwierdziłem, że nie pójdę.
A może chodziło o jakieś nowe warunki pracy w związku z reorganizacją?
No, na pewno nie chodziło o podwyżkę, to wiem na pewno. Powiem inaczej. Na spotkaniu już z panem Reblem i z panem Stanisławem Sykułą zaproponowałem poprowadzenie tego zespołu do końca rozgrywek za darmo. Telefon milczy, czekam na odpowiedź. Nie wiem, co zrobić z dziećmi, którzy po prostu mamy dzisiaj na 16 zajęcia. Ja na trening na pewno przyjdę, podejrzewam, że chłopcy również. My się dalej będziemy tą piłką bawić.